Dzisiaj u nas taka zawitała taka piąteczka. Najnowszy model B M W serii pięć z roku dwa siedemnaście, przebieg siedemdziesiąt tysięcy. Auto doskonale wyposażone, jak widać z daleka pełny M-pakiet, wewnętrzny, zewnętrzny, lampy laserowe z przodu, full L E D, szyberdaszek. W zasadzie to jest taki szklany dach, bo to zajmuje ponad połowę dachu. Co my tu dalej mamy? Keyless Go, ale nie tylko otwieranie bezdotykowe samochodu, ale również klapa otwierana, e, ruchem stopy pod zderzakiem, tylna klapa. Auto bezwypadkowe, nie lakierowane, żaden element, nie kombinowane. E, no siedem dyszek przebiegu, czyli, czyli auto bardzo świeże. No, nie ma tu jakichś felerów, wad, mankamentów do poprawiania. Tak wygląda z zewnątrz. Teraz przejdziemy do środka. W środku z wyposażenia naprawdę fajnie, bo jak widać wszystko również M-pakietowe. Na przykład w M-pakiecie mamy pedały, podnóżek, wszystko M-pakietowe. Dalej fotele mamy w pełni elektryczne z pamięciami, jak widać. Liczniki mamy te wirtualne, gdzie możemy sobie tryby liczników zmieniać. Jakie chcę ustawienia, takie mam. W środku co mamy dalej? Nawigacja, wiadomo, największa. Nawita największa. Mm, mamy tutaj oczywiście D V D. W środku w M-pakiecie jest oczywiście czarna podsufitka. Nagłośnienie jest hi-fi z subwooferami. Sportowa skrzynia, czyli ta króciutka gałka i do tego te tytanowe łopatki, które widać. Kamery mamy trzysta sześćdziesiąt stopni w oparciu o G P S, czyli teraz tego nie jestem w stanie, musiałbym za kierownicę siąść, nie jestem w stanie zademonstrować. Czyli widzimy jak gdyby z nieba, gdzie się ów samochód znajduje, co jest z każdej jego strony. Tych kamer jest dosyć sporo i możemy z boku, z przodu jadąc widzimy, co z boku koło nas się znajduje. Nie tylko jak to zazwyczaj w kamerze bywa, że z przodu, czasem z tyłu, czasem z przodu. Tu widzimy każdy jeden sektor samochodu.
Jeżeli szukasz takiego samochodu w miarę rodzinnego, sedana rodzinnego ze sportowym zacięciem, e, który nie wymaga nie wiadomo jakich funduszy, który nie spala piętnastu litrów jak jakieś tam duże benzyny, to zapraszamy do salonu samochodowego Center. Taka piątka kosztuje u nas sto czterdzieści tysięcy złotych. Jest to cena łączna za to auto. E, aha, nie dodałem najważniejszego. Oprócz automatu sportowego jest jeszcze napęd xDrive, więc typowe zimowe obawy kierowcy B M W, jak przejadę przez tą zaspę, czy wjadę pod górę, tu nie mają zastosowania. Ciągną nam cztery koła. Zapraszamy na w w w kropka salon center gratka kropka p l. Dziękuję.